Proszę Państwa, teraz chciałem Państwa zaznajomić z tym, co jest jądrem problemu w działalności eksportowej, właśnie tym ryzykiem kredytu kupieckiego. Dlaczego jest to takie ważne i co możemy robić, żeby je minimalizować? Proszę Państwa, po pierwsze, mimo że jest ono bardzo duże, istnieją możliwości aktywnego zarządzania tym ryzykiem. Po pierwsze, zawsze starajmy się sprawdzić kontrahentów poprzez wywiadownie gospodarcze. Tutaj na slajdzie mają Państwo zaznaczone wywiadownie gospodarcze, ale mogą być to inne bazy danych, inne źródła informacji o danym kontrahencie. Nie wierzmy tylko i wyłącznie pierwszemu wrażeniu, wizytówce ze złotymi literami, czy też jakości samochodu, jakim podjeżdża nasz kontrahent, czy też wizerunkowi jego firmy. Firma może być wynajęta, kontrahent może być kontrahentem, który ma już bogatą, niechlubną przeszłość za sobą. Dmuchajmy na zimne. Po to są źródła informacji, po to są wywiadownie gospodarcze, żeby nam doradziły i powiedziały, czy w ogóle możemy ryzykować z danym kontrahentem prowadzenie biznesu i w jakim wymiarze. Dalej, jeżeli już prowadzimy ten biznes, to korzystajmy ze sprawdzonych wzorów umów. One są dostępne na przykład w izbach gospodarczych, w stowarzyszeniach przedsiębiorców. Nie bójmy się spytać innych, jak oni to robili. Możemy je zmodyfikować, ale też wtedy po wprowadzeniu modyfikacji spytajmy się eksperta, czy ta modyfikacja ma odpowiednią jakość i zapewnia ochronę naszych interesów. Zobaczą Państwo tutaj serię pewnych wykresów, przedstawienia graficznego, jak kształtowała się sytuacja z tym, co jest traumą wszystkich przedsiębiorców, sytuacja w zakresie upadłości wśród najważniejszych partnerów, jacy funkcjonują w polskim eksporcie. Wiadomo, że największa część polskiego eksportu jest ukierunkowana na rynek unijny. Wiadomo, że głównym partnerem są tu Przedsiębiorcy niemieccy, ale też oczywiście francuscy, Wielka Brytania, Włochy, ze względów też trochę na szczupłość miejsca ograniczone to zestawienie jest do 6 krajów, ale te 6 krajów wyczerpuje praktycznie dużą część polskiego eksportu. No i zobaczmy, 2004 rok, który był uznawany w gospodarce za rok przyzwoity. To jest okres dobrej koniunktury. W takiej gospodarce jak francuska i niemiecka upadłości jest dobre kilkadziesiąt tysięcy. Wiadomo, to są większe gospodarki niż nasza Polska. Lepiej w związku z tym przymierzyć to w stosunku do funkcjonujących przedsiębiorstw. I tutaj mają Państwo też na czerwonej linii zaznaczone, ile to było przedsiębiorstw w przeliczeniu na 10 tysięcy funkcjonujących. Łatwo sobie policzyć 100 razy 100 to jest 10 tysięcy, no więc jeżeli jest 135 firm upada w Niemczech na 10 tysięcy funkcjonujących, to znaczy, że upadało więcej niż 1%. Więc pomyślmy sobie w tych kategoriach. Jedziemy na targi, rozdajemy wizytówki. Rozdaliśmy 100 wizytówek. Jedna z nich, a średnio mówiąc półtora, trafi na potencjalnych bankrutów. Którzy to są? Czy ten pan, czy ten pan, czy ta pani, która podeszła do naszego stoiska? Warto się nad tym zastanowić. Sytuacja jest dynamiczna, zmienia się. W 2008 natomiast, to jest już klęska urodzaju w upadłościach. 215 upadłości na 10 tysięcy zarejestrowanych firm, to znaczy ponad 2%. Sytuacja się cały czas zmienia. Warto ją obserwować i wyciągać odpowiednie wnioski i pewne zabezpieczenia, kroki, które uchronią nas przed zawarciem kontraktu z niewłaściwym partnerem jednak podejmować. Proszę Państwa, 2008 rok to jest początek kryzysu na rynkach Europy Zachodniej i sytuacja z ostatniego roku, 2012 roku, gdzie łącznie upadłości było prawie że 177 tysięcy w skali całej Europy Zachodniej. To było wzrost o ponad 2% w stosunku do 2011 roku. I zobaczcie, No na całe szczęście w żadnym z tych krajów, które są poddane tutaj analizie na tym obrazie, tych upadłości nie było więcej niż 100 na 10 tysięcy przedsiębiorstw. Natomiast 48 tysięcy upadłości w kraju takim jak Francja, o czym wszyscy w różnych środkach masowego przekazu mówią, to jest duży problem. I problem będzie dla polskiego eksportera, gdy trafi w kontrakcie na takiego partnera, który właśnie będzie miał problemy, bo będzie musiał ogłosić upadłość. Proszę Państwa, w dłuższym rozwinięciu główne gospodarki unijne Niemcy, Włochy, Francja, Hiszpania, Wielka Brytania. Zobaczcie, 2008 rok w Hiszpanii i 2012 rok. To jest wzrost prawie że trzykrotny liczby upadłości. Sytuacja niewesoła. Oczywiście startuje to z niskiego poziomu. Nie wiadomo, czy się zatrzyma. Doniesienia prasowe nie są zbyt optymistyczne w tym zakresie. Trochę sytuacja polepszyła się w 2012 roku w Wielkiej Brytanii. W Niemczech również. We Włoszech już niekoniecznie. We Francji, to można powiedzieć w granicach błędu statystycznego, 49 tysięcy, 48 tysięcy. Handlujemy z krajami Europy Zachodniej. Ważni partnerzy są dla polskich przedsiębiorców, polskich eksporterów w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. No i tutaj sytuacja raczej pogarszała się z roku na rok. Trudno jest znaleźć w całym tym zestawieniu kraj, w którym sytuacja by się polepszyła. Zobaczcie sytuację pomiędzy 2011 a 2010 rokiem w przypadku rumuńskim. Sytuacja jest bardzo zła. W przypadku Czech, nasz duży partner w eksporcie, jeden z większych w stosunku do 2011 w 2012 roku widzą Państwo, że wzrost jest prawie że o 2000 przedsiębiorstw, które musiały zakończyć swoją działalność. Te statystyki dostępne są czy to poprzez wywiadownię, czy środki masowego przekazu, które starają się od razu informować szeroką publiczność o tym, co się dzieje. Można zamówić stały dostęp do pewnych źródeł informacji. Nie bądźmy wobec tego obojętni.
Upadłość to jest krańcowa sytuacja, ale zanim do niej dochodzi, następuje wydłużanie okresów płatności. I zobaczcie Państwo taką ciekawe zestawienie. Odkąd są prowadzone statystyki, jak w poszczególnych krajach kształtuje się okres płatności, na który składa się uzgodniony średni termin płatności plus występujące średnie opóźnienie, daje to łączny okres kredytowania. I to zestawienie, liczby się nie powtarzają, ale kolejność krajów raczej się powtarza. Z reguły najlepsze i najkrótsze okresy kredytowania są odnotowywane w krajach północnej Europy. Zobaczcie na kraje południowej Europy. No, trzeba mieć anielską cierpliwość i wiele zdrowia, żeby doczekać przez 3 miesiące na płatność od przeciętnego kontrahenta z Włoch, z Hiszpanii czy też z Grecji. No cóż, o Grecji wszyscy wiemy, jakie ma problemy. Pocieszające jest to, że Polska tutaj w tym zestawieniu nie jest na takim złym miejscu. Oczywiście to jest zestawienie, które jest sporządzane przez wyspecjalizowaną instytucję w tym zakresie, jedną z dużych wywiadowni gospodarczych, ale nawet duża wywiadownia nie ogarnia wszystkich przedsiębiorstw, więc warto jest posłużyć się też zawsze danymi z innej wywiadowni, niekoniecznie tej, którą Państwo macie tutaj na slajdzie. Inne wywiadownie też prowadzą podobne statystyki i wyciągnijmy nasze własne indywidualne wnioski, gdzie to ryzyko będzie największe. Niektórzy, którzy są bardziej skłonni bazować na jakichś graficznych zestawieniach, no, mogą być fanami takiego zobrazowania w postaci mapy ryzyka płatności w poszczególnych krajach. Też jest to sporządzane przez jedną z dużych wywiadowni gospodarczych. No, potocznie się przyjęło, że kolor zielony to jest ten kolor najbardziej optymistyczny, miły, dobrze kojarzący się, więc na zielono są zaznaczone te kraje, gdzie jest stosunkowo niskie ryzyko utracenia swoich należności. Im bardziej na południe, tym bardziej czerwono. Zobaczcie tutaj w 2013 roku widzicie Państwo, że całe to tak zwane miękkie podbrzusze Europy, Półwysep Bałkański, z wyłączeniem kraju takiego jak Chorwacja i Serbia jest zaznaczony na kolor pomarańczowy, ale też Hiszpania. Trochę to sytuacja jest zbliżona do tego, co było w roku 2012.